Ja drugi!
Dzięki.
Nie.
No ja byłem drugi!
Nie.
No puść!
Drugi.
Jumps, baby, jumps!
Jumps.
Baby, baby, o.
Chopstick, chopstick.
Hmm. Co tu się robi?
Chop.
Jedziesz do przodu.
Skaczę pewnie.
Dobra.
Wuj do przodu.
To lecę.
Bijemy się, bijemy się jak ludzie normalnie, nie?
Ui, wiadomo.
Tak.
Tylko pierwszego pamiętajcie.
No właśnie odpuściłem tak teraz troszeczkę, bo za blisko Oli byłem, ale teraz... Ale teraz mógłbym ją śmiało walnąć, bo na przykład jest już pie...
Lisek, nie dotykaj mnie! Lisek.
Nie no, w sumie jesteś pie... Chociaż ciężko ocenić, ciężko ocenić, który jesteś.
Nie, drugi chyba.
Teraz pierwszy jedziesz, lecisz.
Tak?
No.
Mhm.
Ta, bo Ola jest wyżej, no, no, no.
Ze starym na plecach. Prawie.
O, tu nie złapałem buścika. No.
Max Verstappen.
Tu, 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 ru.
Nie!
<laughs>
Kurde.
Jezus, jak do siebie szybko zawróciło Paksik, o matko.
No niestety, bylebyśmy dolecieli teraz, Ola.
O wow, ty, ja myślę, że to od razu w dół.
No. <laughs> Ze starym na plecach.
Ło! Ja muszę tu! Jezus, dołem!
Co?
Nic, bo było gorąco. O, dobra, żyję.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
<laughs> Się awaria.
Co mnie, to,
Ola górą.
Dobra.
co mnie tykasz?
Nie tyknąłem cię przecież.
Jak nie tykłeś, jak tykłeś? Ja widziałem.
Dawaj do nich, dawaj do nich, Ola.
Lewej.
Szybko, szybko, tu, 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 tu.
Uważaj, tu zakręt.
O! O! O!
O! Ole wąsko.
No.
O kurwa, tu jest wąsko, faktycznie.
No właśnie tak, no właśnie tak.
Uuu.
O chuj.
Dlatego mówiłem.
Uuu.
O la la. O la la.
Ale wąsko.
O!
A myślałem, że,
Postaram ci
Daliśmy radę.
że...
się dać miejsce, ale...
Myślałem, że cię bardziej poturbowało, Lisek, ale...
Dziękuję.
Ale nie, ja też tak myślałem. <laughs> Myślałem, że wypadnę przez bandę.
Tak też chciałem i myślałem, ale niestety.
Uhu!
Uuu.
Nie wiem, co tam jest.
Ej, my kiedyś do was dojedziemy, kurde, czy nie?
Tak. Że jesteś zaraz za nami. Skąd za nami?
Prawej.
Oj, dobrze, dobrze. Mów szybciej, Ola, troszeczkę.
Traficzek. Chodź tu!
Dawaj, Ola, przede mnie.
Ależ tu się...
Odkleiło mnie troszeczkę.
Widziałem właśnie.
<laughs> Ależ tu... O nie, nie, tutaj, nie dogani mi tutaj!
Oj.
A tu możesz już.
Ola, uważaj. A, dobra, daleko.
Ja jestem kawałek za tobą.
No nie, a mnie wysrało.
<laughs>
Haha, wysrało go!
Jezus!
Jezus.
No.
Truchło liska mnie brało.
Ja się przestraszyłem się troszeczkę.
Truchło liska.
Jakie truchło, jak ja żyję, ty.
O, to było żywe truchło, Ola.
Ola nie doleciała!
Ja nie dolecę.
Nie
O!
Ja też nie.
doleciała.
Jezus Maria, tu jest...
U, wąsko.
No.
Już któryś raz z rzędu mnie mapa po prostu odkleiła i siema, nie?
No siema.
No siema, Beniu.
<laughs> Siema.
Nie! Trafik!
Pojechałeś po lewej?
Po prawej pojechałem i akurat wyjeżdżał z podporządkowanej.
A.
Albo z głównej, nie wiem.
Czemu wam ta mapa dobrze działa, a mnie zawsze albo podbije, albo wywali, albo to.
A tak, no już chłop już wygrał dwa razy na tych wyścigach, ale nie, cały czas go mapa rucha,
Ja ci już powiedziałem, to jest wina masy.
No to, że wygrywam, to wiesz, to jest szczęście.
no no. A, a, ale to jak cię mapa rucha, to już jest, to już jest, to już jest, nie jest.
A, prawda akurat.
A, okej. Nie no, przecież, okej.
No jak mapa mnie wali, to już nie jest, nie?
Aha, to, to co to jest?
To już jest pech.
A, okej. Dobra. O! Eee, okej.
Dawaj.
Zaufałem. Miałem mało czasu na podjęcie tej decyzji.
I żyjesz dalej?
No.
Takie trudne to było i ty to zrobiłeś?
Do tej rury?
Do rury trzeba wpaść, no.
Ale co?
Kurwa, ja nie wiem, czy trafię.
To Pax? No nie no, po prostu strzałki były, a już po poprzednim wyścigu mam takie... Mm, nie wiem, czy strzałki to dobry
<laughs>
Czy ufać, czy nie ufać?
wybór jest zawsze.
No, no.
No, więc musiałem podjąć szybko decyzję.
Kurde, no trzy sekundy jeszcze. Zbliżam się, ale dość wolno.
Nie, no dla niektórych trzy sekundy to dużo, dla niektórych to mało.
No nie, pusta.
Wiesz jak jest.
Wiem, wiem.
O, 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 a tu może być ciekawie.
O nie.
Na przykład jak nie widzisz trafiku, bo mapa, no bo kamera jest zdupcona.
A!
<laughs> No właśnie.
Jezus. Prawie.
Ale nie trafiłeś.
Nie, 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 ale było blisko.
Mhm.
Mm.
Same.
Ale cię widzę!
No wiem, widzę to, że mnie widzi.
Ale pięć punktów już tylko mi zostało, żeby cię dogonić.
<laughs>
Chyba nie dam rady.
No my was w ogóle nie dogonimy.
No. Nie ma szans.
Nie, tu stary, patrz, tu jest do góry jazda jeszcze.
O chuj, trafik.
Tak jest.
Mam nadzieję, że cię bardzo zwolni.
No.
No tak może właśnie być.
Zwolniło bardzo.
<laughs> Mówią, że bardziej jak coś.
To do Sheparda było, no właśnie. Nawet, nawet, no ja nawet wiedziałem, nawet ja to wiedziałem, że do Sheparda.
Chłopo sobie w trzeciej osobie mówi.
Ty, żebym ja tutaj się nie walnął w to. Ale ty, o.
Poczekajcie przed metą.
Dobrze.
<laughs> Poczekaj, żeby mnie nie dogonił!
A ty już zrobiłeś?
Wyprzedziłem cię, kolego.
Wiem, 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 ale kurde, ja nie widzę.
Ty za bardzo, za duży kąt zrobiłeś. Dobra, jestem pierwszy, wjeżdżam do mety, elo!
A, widzisz?
A ty jeszcze się kręcisz tam?
No ja już skończyłem. Tu może poczekać, czy...
Można, można, można.
Okej, dobra, to powoli zjeżdżam. Za duży kąt, ale jaki, przepraszam.
No w sensie zbyt płasko, w sensie za bardzo się kręciłeś w tej rurze.
Ja pierdolę, jeszcze mnie...
Ja bardziej do, do góry jechałem, a ty się kręciłeś jak gówno w przeręblu.
No.
Ale o cojones to też określenie
Widziałeś się.
Obstaculos!
pieniędzy jak coś. Maciek zmienił pracę. Tak, słyszałem, że robi ogromne cojones.
<laughs> Co?
Kocham te przykłady na miejskim slangu.
Tak. Nie, jak to jest...
Parkour już, parkour. To nie jest dojazd. Parkour. A ja nie zmieniłem auta w ogóle.
O, ale się...
<laughs> O kur...
A ja zmieniłem. Jezus!
Ja tam przeskoczyłem.
No jedź!
Nie mogę, bo zablokowany jestem.
Ale Ola mówiłem.
Już mogę? O.
Pomogłem Ola. Ja drugi!
Dzięki.
Nie.
No ja byłem drugi!
Nie.
No pość, kurwencja tam!
<laughs> Drugi. No ogólnie jak <laughs> będziecie się tak pchać. Ej, Lisek.
Nie, ty wycofaj, żeś mnie wypchnął. Nie ma szans, że cię puszczę. Będziemy tak stali do końca.
<laughs> Ola, uciekamy szybciutko.
Ale uciekła! Ale uciekła!
O nie.
Kurwa! Ola! To twoja wina była! Wjechałaś mi znowu w bok!
Masz.
Dzięki, Lisek. Utknąłem.
Wiem, bym czekał z tobą za długo.
Utknęłem. Brrr. Wielkie, włochate cojones.
Lisek, musisz się tak pchać na parkurze?
Nie pcham się.
On tak robi zawsze.
Nie.
On tak centralnie za twoje, na twojej dupie tak jeździ.
Tak, no.
Jeszcze jeszcze tam.
All the time.
All the time.
Nie.
Nie, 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 nie. Gówno, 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 chuj.
No i stopek, no.
No i stopek! A ja przez stópkę nie doleciałem.
O, proszę bardzo.
Co ty masz? Do stópek?
Ja lubię stópki. Jakby jakaś Wicka chciała wysłać. To, to nie wysyłajcie!
Gdzie?
To nie wysyłajcie!
Kur... Jo!
Pierdolę.
W obliczu ostatnich wydarzeń proszę zaznaczać, że to żarty.
Przecież powiedziałem, żeby nie wysyłali. Aha, ja tym autem nie mogę podjechać jak coś. A może mogę? Mogę.
Ale teraz to zrobił.
Ale będzie musiał...
Jodu. No.
No co pierwszy?
Ciebie posrało?
<laughs> Przecież byłem pierwszy!
Gówno!
Gówno, nic nie zrobiłem.
Nie, akurat...
Dobra, trzeba, trzeba spierdalać z tym szybciutko.
No nie, tu trzeba pełny okrąg zrobić, aby się
Nie.
Jak to?
rozpędzić. Ale ty masz Omnisa, ja mam gówno, gówno, nic nie zrobiłem.
Ola, będzie helikopter.
Kurwa.
To, to, ty, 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 ty normalny jesteś!
Ale tylko W do góry.
No przecież jebnąłeś mnie!
Nie.
Pomarańczowy...
No ja nie mogę tym podjechać omnisem, gówno.
Cipo.
Proto.
Możesz, on tak wolno, ale się wspina, Ola. Ja mi podjechał. Trzymasz W i on w końcu wjedzie.
Żebyś wypadł. W lecie.
Ale tu niemiło.
W ogóle ten samochód, który wybrałem, ma lepsze przyspieszenie niż Omnis, a on w ogóle to na tych lupach nie daje.
A, jak...
No i fajnie, żeś mnie wysrał.
A, zrobiłeś to samo?
Jak coś, są...
Zrobiłeś to samo?
Jak coś, to są dwie drogi. Ja przejechałem prawą i była ok. Nie wiem, czy lewa nie jest skamem. Tak tylko mówię, jestem miły. Prawa była ok.
Okej. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Okej. O!
Dobra, trzeba uciekać.
Faktycznie.
Bo to niebezpiecznie się tu robi.
Helikopter. Ciekawe, czy jakoś szybciej da się.
Beka.
Nie da się to bugować. Nie, chyba nie.
Prawa, a później która?
O, yy, cały czas prawa.
Kurwa, nie wleciałam! O, dobra.
Cały czas prawa, kolego.
No dobra.
All the time.
O proszę bardzo, jak już skończył. Cztery minutki. I Paksik już done.
Pierdolę.
Chłopak.
Ja tu. Na wszelki. Ty, a podjedziesz? O, dziękuję. A można gdzieś poczekać, Pax? Czy co?
Yy, tak, w wodzie.
No dobra.
Trochę mi się zachciało dwójeczki.
No proszę.
No idź teraz zdążysz.
I tak już ostatni.
To ostatni.
Wyścig.
No co ty?
Może jakieś UNO faktycznie?
No. To jest teraz, teraz to gram ostatni?
Tak.
Ta. Ale ja kończę, ja na szóstą muszę
Jak?
Ja
jutro być.
Tak.
też będę uciekał zaraz.
O Jezus! Czekam.
Nie, to nie.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.